Cześć, z tej strony Neyowsky i zapraszam Was na odcinek, w którym podsumuję obecny tydzień W W E. Przedstawię po części najważniejsze wydarzenia oraz na koniec odcinka przedstawię mój wybór w postaci ulubieńca tygodnia oraz M V P tygodnia. Chcę przekazać takie luźne podsumowania trwające od trzech do pięciu minut, aby nie opisywać wszystkich zbędnych sytuacji. No to mamy ostatnią tygodniówkę Raw przed Royal Rumble. Można się spodziewać, że W postawi na finalizację feudów, ale czy tak się stało? Otworzył mocno hypowany segment pomiędzy Drew McIntyrem i Goldbergiem. Skończyło się standardowo wymianą wzroku i zaatakowaniem Miza i Morrisona, którzy próbowali nakręcać dwójkę wymienioną wcześniej do brawlu. Riddle w gauntlet meczu pokonał odpowiednio Sheltona Benjamina, M V P i Cedrica Alexandra i dostał szansę walki o pas United States, który trzyma Bobby Lashley. Ten zaatakował wygranego na rampie. Sheamus pokonał Morrisona, co wkurzyło Miza i ci wygrali później walkę dwa versus jeden. To było dziwne. Edge po siedmiu miesiącach przerwy zadeklarował udział w Royal Rumble meczu. I mu dobrze zrobiło W, no bo ile ten Edge będzie powracał na Royal Rumble jako surprise. Rok temu wystarczyło i to, że jego postać jest ogłoszon-, ogłoszona, dodaje kolejnego smaczku. W main evencie Asuka zmierzyła się z Alexą Bliss o Raw Women's Championship. Ta druga, jak co tydzień, chwilę wcześniej miała swój segment w Alexa's Playground, gdzie rozmawiała z Wyattem, którego tylko ona widziała. Wracając do walki, to ta zakończyła się jedną niewiadomą, gdyż w trakcie pojedynku Randy Orton pojawił się w ringu i wykonał R K O na Bliss. Potem W W E skończyło transmisję i można przypuszczać, że Asuka ma dalej swój pas. Co do feudu Wyatta i Ortona, to coś czuję, że panowie mogą się spotkać w meczu Royal Rumble. No, nie mogę się już doczekać. N X T nie przyczynia się do finalizacji swoich feudów do Royal Rumble, więc przejdźmy szybko przez żółtych. Ćwierćfinał turnieju Dusty Rhodes Tag Team Classic zakończył się zwycięstwem M S K nad Killianem Dane'em i Drake'em Maverickiem. Dakota Kai i Rachel Gonzalez pokonały Aliyah i Jessica Mee. Grizzled Young Veterans pokonali Kushidę i Leona Ruffa. Feud pomiędzy Io Shirai, Toni Storm i Mercedes Martinez zaostrza się i już niedługo zobaczymy tri-, triple threat o pas kobiet N X T. Legado del Fantasma prawdopodobnie zaatakowali Kurta Stalliona i ten nie mógł wystąpić w walce o pas Cruiserweight. William Regal ostrzegł ich, aby nie próbowali tego za tydzień, gdyż jeśli to zrobią, to będą wyciągnięte konsekwencje przeciwko nim. W main evencie Balor i O'Reilly nie, niedawno byli przeciwnicy, połączyli siły i pokonali obecnych N X T Tag Team Championów Lorcana i Burcha. Na koniec przychodzi Pete Dunne i Undisputed Era, no i oczywiście face'owie wygrywają między innymi przewagą liczby osób. Niebiescy przez cały miesiąc trzymali według mnie bardzo fajny poziom i to wszystko runęło w ostatnim odcinku. Już mówię dlaczego. Może przejdźmy do plusów najpierw. Bianca Belair wygrała solową walkę z Bayley, no i trzeba sobie powiedzieć, jak to miała być podbudowa zawodniczki pod wygraną meczu Royal Rumble, to jestem za. W filmie wczoraj powiedziałem, że ma mniejsze szanse niż taka Bayley, ale teraz bym to przemyślał. Feud Bianki z Sashą w Road to WrestleMania? Jestem na tak.
Kevin Owens i Roman Reigns przez cały miesiąc się naparzali, aby w ostatnim tygodniu się siedzieli w dwóch osobnych pomieszczeniach i wymieniali opinie na temat swoich rodziców. I mean, to było dziwne, no ale że Romek się znacznie lepiej wypowiada jako heel, no i Owens to świetny talker, to zaliczyłem to jako plus. No i teraz minusy. King Corbin po raz kolejny pokonuje Dominika. Jeszcze Reya to rozumiem, ale odkąd Dominik przyszedł do main rosteru, to praktycznie wszystko przegrywa. To już nawet nie jest śmieszne. Nowy zawodnik i tak dalej, no ale szanujmy się. Rey od dłuższego czasu jest taki nijaki, najpierw ten długi feud ciągnący się z Rollinsem i to eye to eye. Teraz tutaj gra marginalną rolę. No nie wiem. Przechodząc dalej do minusów, to A J Styles czy Sheamus są na Raw z podtekstem, albo mamy Royal Rumble Weekend, to se możemy pojawić na SmackDown. No możecie, ale pomyliły wam się chyba pory, bo takie akcje to ja rozumiem podczas Survivor Series, a nie R R. W postanowiło przerobić zawizowanej walki Bryana ze Stylesem na dziesięcioosobowy pojedynek, który wygrał Sheamus, nie będąc nawet w walce. Losowo z Raw przyszli także Miz czy Morrison. W akcji brali też udział Shinsuke Nakamura, Cesaro, Sami. Strasznie chaotyczne. Na koniec przyszedł Braun Strowman, który został dodany do puli i trzeba sobie powiedzieć, będzie kandydatem do zwycięstwa meczu Royal Rumble. No nic, W W E trochę pogubiło się pod koniec, ale dobry run SmackDown i zdecydowanie najlepsza tygodniówka w styczniu. I w miarę ciekawe niektóre feudy. To było na tyle, jeśli podoba Ci się moja produkcja, możesz zobaczyć inne filmy na moim kanale. Do usłyszenia.